Przed chwileczką galą rozpoczęliśmy już dziesiąte Dni Gminy Wielka Wieś. Bardzo ważne, bo jubileuszowe dziesiąte. Przez dziesięć lat już organizujemy wspólnie z Gminnym Ośrodkiem Kultury i Sportu oraz Wydziałem Promocji Urzędu Gminy Wielka Wieś imprezę, która ma integrować społeczność lokalną Gminy Wielka Wieś. Dzisiejsze wyjątkowe, bo, bo dziesiąte. Cieszymy się, że przez te lata wszystkie udało nam się ludzi zainteresować naszą propozycją. Jak pokazują te wszystkie dni dotychczasowe, to ludzie przychodzili, chętnie słuchali koncertów, tych gwiazd, a także program zaproponowany przez Gminny Ośrodek Kultury i Sportu był na tyle ciekawy, że każdy coś znalazł dla siebie i mam nadzieję, że te dziesiąte dni jubileuszowe też będą dla każdego miłe. W tym roku poszerzyliśmy kategorię o jedną, czyli Mecenas Rozwoju Lokalnego, którą otrzymali Państwo Kruk. Tak jak do tej pory co roku przyznawaliśmy nagrody Wielka Wieś Mała Ojczyzna, Wielki Przedsiębiorczy, Wielkie Serce oraz Przyjaciel Gminy.
Nominacja wzięła się stąd, że staramy się uczestniczyć w życiu naszej miejscowości i gminy, bo ja też byłem radnym pierwszej kadencji, kiedy pan wójt Tadeusz Wójtowicz został wójtem. Wtedy całym obozem startowaliśmy do wyborów. Udało się. Jego program był jak gdyby zgodny z tym, co prezentowali nowi radni, a więc postawienie na taki zdecydowany rozwój gminy w zakresie bezpieczeństwa, szkolnictwa, kultury fizycznej i sportu. I te działania widać. No cieszy, cieszy nas, że wybudowane sale gimnastyczne, oprócz tego, że służą dzieciom i młodzieży, są obłożone przez osoby dorosłe poprzez wynajęcie tych sal czy uczestniczenie w różnych zajęciach sportowo-ruchowych, kulturalnych.
Pojawiają się różne kandydatury różnych osób, a my uważamy, że przede wszystkim taka nagroda Wielka Wieś Mała Ojczyzna powinna być osób stricte zaangażowanych nie od dziś, nie od wczoraj, a od wielu lat. Tutaj osoba pana Olka Gąski, który dostał tą nagrodę, no, przez parę lat żeśmy go namawiali, żeby w ogóle chciał dostać tę nagrodę. To właśnie poprzez ta skromność nas tak zauroczyła, że on, to zresztą sam powiedział, Mimo tego, że zasługiwał, on tego nie czuł, uważał, że robi to, co umie, robi najlepiej, działa społecznie. No i myśmy to dostrzegli i specjalnie wyróżnili.
Mam zaszczyt być nominowanym przez gminę do nagrody Wielki Przedsiębiorczy. Oczywiście nie ja, ale firma, którą reprezentuję, i stąd też właśnie znalazłem się tutaj dzisiaj w tym pięknym ośrodku, aby odebrać tę nagrodę. Prowadzimy tutaj działalność logistyczną, wynajmujemy hale logistyczne dla różnych najemców z całej Polski, nie tylko, różnych firm mających różną działalność. W sumie pracuje na naszym terenie około trzysta osób. Mamy również zamiar nadal się rozwijać, w czym również liczymy na współpracę z gminą, taką, tak dobrą, jak do tej pory się układała. Na terenie, który kupiliśmy kilka lat temu, możemy jeszcze wybudować kilkadziesiąt tysięcy metrów kwadratowych hal, czyli co najmniej drugie tyle, ile w tej chwili się tam znajduje.
Do tego roku pamiętnego dwa tysiące drugiego był kompletny zastój w tej gminie. Nie było sal gimnastycznych, nie było boisk sportowych. No trudno, żeby w ten sposób gmina się rozwijała i osiągała jakieś sukcesy na arenie powiatu, województwa czy, czy też Polski. No w tym momencie otrzymywane wyróżnienia przez gminę są jak gdyby uwieńczeniem tej ciężkiej pracy, którą tutaj i wójt, i radni z tym nowym pomysłem, z tym nowym spojrzeniem na świat wnieśli do tej gminy i oby tak dalej.
Pracujemy w teatrze, w Operze Krakowskiej. Moja żona Krystyna jest akompaniatorką, pianistką w Operze Krakowskiej. Oprócz tego jeszcze pedagogiem na Akademii Muzycznej, a ja jestem solistą Opery Krakowskiej. Wybraliśmy no, takie lżejsze utwory, które przypadną publiczności do gustu. To był Torreador, aria Torreadora z opery Carmen Georgesa Bizeta.